No, gorące wrażenia przed lotem, Krzysztof. Jak tam?
Więc przed lotem w ogóle głos odbiera.
W razie czego to ten samochód, kto tutaj <laughs> się ma.
Kluczyki są u ciebie.
O, o, będziemy chyba tego. To weź ten, Michał.
Stary, nie, to, to trzeba inaczej zrobić. Nie, nie wolno tego do, maksymalnie, tylko teraz.
Do, do końca, ja wiem, tylko że ja...
Ściągam go. Czekaj, czekaj, czekaj.
Mogę poronić.
O. I dopiero teraz odpuścimy.
Wiem, ja wiem.
Czekaj. O.
Bardzo ciasno?
Jak się czujesz?
Nie.
Nie?
No tak jakbym się nie czuł.
Na szczęście nie będziemy skakać z trzydziestu sześciu tysięcy.
Dawaj, teraz to dobrze podwiewa. Jest ok.
Ciągnij go, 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 ciągnij go jeszcze, ciągnij go jeszcze, puść taśmę, puść taśmę, bieg, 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 bieg. Okej.
Ale mają dużą prędkość.
A ciągnie, patrz.